Cześć misiaki, mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego lutego, a słońce wstaje o godzinie szóstej czterdzieści trzy. Ja nazywam się Paulina Bulek, a to jest czternasty odcinek Inspirującego Wschodu Słońca. Jak już kiedyś wspominałam, bardzo lubię obserwować innych ludzi. Postawa, którą u nich zauważyłam, jest taka chorobliwa chęć spełniania oczekiwań innych ludzi. Ja wiem, że zawsze ktoś spełnia czyjeś oczekiwania. Nie sądzę, żeby można się było od tego całkowicie uwolnić. Jednak według mnie niezdrowe jest takie chorobliwe spełnianie oczekiwań innych ludzi. Najczęściej spotykanym przeze mnie objawem tej chorobliwej chęci spełniania oczekiwań innych ludzi jest: a co inni ludzie powiedzą? A co inni ludzie powiedzą? Wiesz, nigdy nie spełnisz oczekiwań wszystkich ludzi. Ludzie zawsze będą gadać. Zawsze znajdzie się ktoś, komu nie spodoba się to, co robisz. Jeśli komuś nie podoba się twoje postępowanie, a wiesz, że robisz dobrze, jest to moralnie uzasadnione i nie robi krzywdy innym, nie musisz się przejmować tym, co mówią inni. W końcu ciebie przecież też nie interesuje to, co robią inni. Nie masz bezpośredniego wpływu na ich decyzje. Tak naprawdę obchodzisz ich tyle, co zeszłoroczny śnieg. Dzisiaj gadają o tobie, a jutro będą gadać o kimś innym. Dlatego nie warto się przejmować. Dlaczego nie zapytasz siebie, co myślisz o tym ty sam? Przecież to z samym sobą przebywasz dwadzieścia cztery godziny na dobę. To z samym sobą powinno ci być dobrze. To ty sam so- siebie powinieneś zaakceptować. To ty sam powinieneś zaakceptować to, co robisz, a nie oglądać się na to, czy akceptują cię inni ludzie. Nie możesz żyć w strachu przed innymi ludźmi. Z czasem zaakceptują twoje wybory. Jeśli nie, trudno. Ale to będzie już ich problem z akceptacją, a nie twój. Twoje motto na dziś. Jeśli nie spełniam twoich oczekiwań, nie obrażaj się. Przecież to są twoje oczekiwania, a nie moje obietnice. Friedrich Hebbel.
Życzę Ci cudownego dnia, pełnego rozważnych oczekiwań. Do zobaczenia jutro o wschodzie słońca. Cześć! Podobał Ci się filmik? Daj łapkę w górę. Zostaw komentarz pod filmem. Zasubskrybuj mój kanał. Pod spodem znajdziesz także linki do pozostałych mediów społecznościowych.